Siemanko, witam was w odcinku z Minecrafta.
Witam.
<laughs> Na mapce to było... Jak to było? Przed chwilą sprawdzałem. <laughs> Jak to było?
Confusing Cube 2.
No, dobrze, że przynajmniej ktoś zastępuje moją pamięć. Dobra.
O Jezu, nie strasz.
<laughs> Co to jest?
O, przycisk.
To pewnie jest mapa na jednego gracza, ale gramy we dwóch, bo czemu nie?
O, przycisk. A, tu. Ja się obróciłem, wiesz, szukałem przycisku.
No okej. Patrz, jak to kozak wygląda, nie? Command bloki same.
Przycisk.
Alak. No tylko patrz, same command bloki kozak, co nie?
Dobra, no.
Nie, nie chcemy wideo, nie chcemy.
Wideo tutorial, dobra, ja chcę.
A to jest ten na YouTube.
A, dobra.
Ja też sprawdzałem, to myślałem, że to będzie jakaś.
Myślałem, że się odpali coś. Chodź.
LOL, co jest?
Wow.
Ale kozak.
Chodź. <laughs> Się wystraszyłem, że mnie gdzieś wywaliło. Co? A level selector.
Czekaj, one last thing before you begin, this is the level select. You can access the room.
Do not use. Do not. O, a mogę? O, mogę.
Do not lose item.
Nie, nie mogę. Patrz.
O, czekaj, to jest village.
Spróbuj go wywalić.
Co jest?
Ła.
Się obsrałem go.
<laughs> Nie strasz, człowieku. Co ja mogę? Czaszka witherowego szkieleta.
Ach, sorry for freaking out. No, widzisz, powiedział, ach, sorry for freaking, przepraszam, że cię przestraszyłem. For a second. A dlaczego ja nie mam czaszki?
Mam kilof złoty na jedno użycie.
Dlaczego ja czaszki nie mam?
A ja mam czaszkę.
A ja nie mam czaszki. Czekaj, co...
Bo to jest na jednego gracza, nie?
Ale na czym ta gra polega?
Typo, takie.
Czemu my nie przeczytaliśmy, na czym ta gra polega?
Można głaść na czerwono tylko.
<laughs> Czekaj. Rules Adventure Mode versus render.
Nie.
Czekaj, render distance trzeba. Co jest? Co tu syczy? Nie strasz mnie.
No bo ja już gram, chodź tu.
Czekaj, włączę muzykę, może coś być w muzyce. Czekaj, bo render distance muszę zmienić na 16.
Może zniszczyć. Co?
Item turn all particles and sound. Nie wiem, czy mam wszystkie partikle.
Mogę zniszczyć.
Mam wszystkie partikle?
Dostałem kill off jeden, nie?
Mam wszystkie partikle, czy nie mam? Nie wiem.
A bo ja wiem, się mnie pytasz.
Może mam. A po co ten crafting jest? A, ty możesz...
No bo już tą czaszkę moją zmieniłem, nie?
A, widzę.
Portal mamy chyba zbudować, z tego co rozumiem. Dostałem złoty kill off, tutaj był.
Znaczy portal.
Czekaj.
Czy to można nazwać portalem, to nie wiem.
Tutaj w skrzyni.
Znaczy tak się da odpalić portal?
No w tej wersji tak. No tak, w tej wersji tak.
A, to kozak.
Tutaj skrzynia była ukryta i był kill off na jedno użycie.
A, ja mam... O nie, dobra, level selectu.
I mogę zniszczyć popękaną netherite'ową cegłę. Tylko nie wiem którą.
Popękaną.
Która to popękana?
No.
A to pewnie jest po prostu jeden bloczek taki.
No tak.
Gdzieś ukryty. Pewnie skrzynka tam będzie z czaszką.
Czy może to trzeba parkour jakiś zrobić, czy coś?
Wątpię. Nie wiem. A widzę, dobra.
O. Tak widzę.
Mam.
Hop, gra za mną.
Spaczone mycelium. No? A to chyba tam było.
Po co spaczony celium?
Tu jest.
A, bo tu łopatę dostałeś.
No jeszcze mi wszedł.
Moje. Aha, jesteś mój.
Dobra, weź. No o, jeszcze ukradł na terakocie.
Czerwony beton. Można kłaść na czerwoną glazurową terakotę. A tu.
Tutaj kładziesz.
Czemu tutaj akurat?
Gdziekolwiek kładziesz. No, gdziekolwiek na tej terakocie tutaj.
Tu, nie, nie mogę.
I da ci trzy obsa. No na tym, tu!
No nie mogę. A czekaj, bo może mam...
Rzuć mi to.
Może przez Adventure Mode'a.
<laughs> No nie, bo ja mogłem. Właśnie o to chodzi w Adventure. Daj to, daj to, nie kładź, nie kładź. Daj to.
Nie.
Proszę ci, daj to. Kradnę.
No i co nie da się? Oddaj.
Glazurowana terakota.
Oddaj.
A, widzę. To? Tak, tu.
No i...
Masz, tu.
No widzisz, jak mnie oskamowałeś. O, a, dobra, to już koniec.
A, co? To po co mi było te trzy obsa?
To czemu... To czemu tam... Co? Wadu można tutaj...
Czemu to mi dało?
Może na przyszłość można tutaj się wracać.
Nie wiem, ale dało mi trzy obsa. Aha, bo pewnie za poziom każdy będziesz miał te trzy obsydiany.
O, mamy tutaj następnego. Wanna dig for some treasure? Who knows what... Dobra, może lepiej nie będę czytał po angielsku. Dobra, to potrzebujemy pomarańczowego terakotę, dostaniemy pomarańczowy beton.
<laughs>
Jakby tutaj było mało pomarańczowego betonu. Chłop już poleciał tam w ogóle. Jest tu, tutaj skrzynka jest.
Nie, po prostu obserwuję.
Co obserwuję?
Gdzie jest skrzynka?
Za szybą.
A, to wiem, to wiem, to widziałem.
Who knows you will find the but the first you need a shovel. Well... A, czyli gdzieś musimy znaleźć ten, łopatę, ale gdzie?
Skrzynka ukryta pewnie.
No tak.
Ale gdzie? Dobre pytanie.
Pewnie znowu gdzieś skrzynka.
Znalazłem!
O, wiedziałem, że znajdziesz. A, w beczce.
<laughs> Piasek, czerwony piasek, czaszka szkieleta. Jest gdzie? Szukaj czaszki szkieleta.
O, i czaszkę Masz czaszkę szkieleta, czy co?
Nie, w sensie tą łopatą mogę to wszystko wykopać.
To potrzebujemy na pewno piasek.
Piasek, piasek, czerwony piasek i czaszkę.
Potrzebujemy na pewno czerwony piasek. Patrzę na pierwszym poziomie, czy jest czaszka, bo tutaj wiem, że możemy wymienić czaszkę.
Okej.
Możemy dostać piec za czaszkę.
Tak, wiem.
Czy jednak można się cofać do... Będzie się można cofać do tych. To wygląda mi podejrzanie. Tutaj te bloki. Co możesz wykopać? Możesz jakieś kamienne... Co ty możesz całe to przekopać?
A ta łopata jest niezniszczalna.
Ty możesz to całe przekopać.
Ja nie wiem, czy ja mam to całe.
O Jezu.
Oho. Chcesz... <laughs> Czemu nie dali dwóch łopat?
Trochę tak. Wiesz, równie dobrze chyba możemy skopiować z kreatywa czy coś, nie wiem, bo...
Ojoj!
Chodź, możemy to skopiować, jak gramy na...
O!
O, to było szybkie.
Węgiel drzewny.
Daj ten, wejdź kreatywa i skopiuj tą łopatę i mi daj.
A no w sumie.
Bo gramy na dwóch to... Dzięki.
Gold Digger się nazywa.
Gold Digger. Po co mi dałeś kreatywa?
A nie, Grave Digger. Dam ci Creative'a?
A, czyli jak włączyłeś sobie kreatywa, to mi też odpaliło.
Nie. Ja dałem sobie AD. Aha, to fajnie.
Śmieszne. Ja tu się jakieś schody tworzą w ogóle.
Właśnie, a pewnie żeby się wydostać, bo nie dostajesz bloków, nie?
Przydałaby się pochodnie. No w sumie tak. Przydałaby się pochodnia.
Po co?
Wiesz, o co chodzi, no zniszczyj to od razu.
Tak, wiem.
O, znalazłem jakieś przejście.
<coughs> Sorki.
O, mam pomarańczową terakotę.
Możliwe, że w rogu to znalazłeś?
Pod tobą. Szklana butelka.
Pomarańczowa glazurowana terakota? Glazurowaną terakotę?
Pomarańczowa terakota, po prostu pomarańczowa. I szklaną butelkę mam.
A, to nie. Dobra. To się ogarnie.
Czy ja mogę wodę wziąć?
Trzeba chyba po prostu przekopać wszystko, nie?
Wziąłem wodę do butelki, nie wiem, czy to powinienem to zrobić, ale...
Możesz to wypić.
Wiem.
Zawsze. Znalazłem redstone. Nie wiem po co.
To chyba dobrze.
W sensie blok redstone'u do wykopania.
Nie wiem, tu chyba już nic nie ma. Czekaj, ale to... Jak się robiło glazurowaną terakotę? Może trzeba zrobić.
Musisz znaleźć.
Tak, musimy... Albo nie, musimy chyba znaleźć ten z czaszkę, kupujemy piec i wtedy musimy przepalić to, czy coś. Zrobić to.
A no, w sumie, fakt. Tylko czaszkę weź mi znajdź najpierw.
No tak.
<laughs> Tu się pojawia problem, nie?
Ten problem, tak.
Ja kopię samą górę, tylko w dół. Tak tobie zostawiam czarną robotę.
Że już tutaj nic nie jest. Nie, tutaj już nic nie zostało w sumie takiego. Znaczy przynajmniej nie wygląda, żeby tutaj było.
Ja dosłownie wszystko skopuję, co tutaj można skopać.
O, mam czaszkę.
O, dawaj ją.
Pominąłeś, patrz. Było przejście.
Pokaż. Bo ja się tu jeszcze nie skopałem.
Kurde.
Moje. A ja bym poskopał jeszcze, bo może coś tu będzie.
Musisz piec kupić. Nie, już raczej nic nie będzie. A ten redstone wykopujesz, czy nie?
Mogę niszczyć... No właśnie nie mam czym.
A, no chyba, że tak.
Póki co. Nie, to już wszystko.
Czym ty zniszczyłeś tą czaszkę tak w ogóle?
To są ostatnie bloki. No, się łopatą, nie? Masz na łopacie, że możesz niszczyć.
Chyba nie mogłem.
No nie, no masz na łopacie.
Chyba nie mogłem.
Jak najedziesz na łopatę, to masz co możesz niszczyć.
Dobra. Tylko potrzebujemy jakieś paliwo przecież, żeby to ten...
Dobra. No, mówię. O Jezu, przepraszam.
A, no tak, ten tak.
Mówiłem, że znalazłem. Wrzucaj, wrzucaj terakotę. Czyń honory.
Czy nie honory. Co? A czy ty możesz? Ten Steve'ek się na mnie patrzy.
Ty, jak tak myślę, jak tak teraz myślę... Coś ty powiedział?
A właśnie nie mamy skinów, bo gramy na darmowym hostingu, którego nazwę nie będę wymawiał.
Jesteśmy cebulami.
Co jest? U mnie cały czas jest ten. A, mam. Dobra, pojawi mi się w ekwipunku teraz.
Bo zabrałeś to z prędkością światła.
Mhm. Co jest?
Lecimy dalej.
<laughs> Nie, nie lecimy dalej.
Połóż. Pokaż, pokaż. No nie. Co? A.
Teraz mam pomarańczowy beton.
Dobra. Już git.
Teraz lecimy dalej.
Level trzeci.
Level trzeci. Co tutaj?
3 sztabki złota.
Howdy, stranger. My play. Okej. O, mam gold digger.
Wypij tą wodę.
Mam gold digger.
<laughs> Mówiłem, że znajdziesz gold diggera.
Dam ci gold diggera.
Musimy znaleźć...
Dać ci Gold Diggera?
Daj mi gold digger.
W sensie trójka. Po prostu.
Aha, no tak, dobra.
No to jest, że ten.
Tak.
Może niszczyć złocony czernik?
Ojej, oj.
Po prostu złocony czernik. No i potrzebujemy tego.
Złocony czernik. Drabinka, tak wiem, widziałem właśnie.
Ten dźwięk w ogóle tego miodu. On jest przyjemny.
Tak. Jest przyjemny, ale weird. Czekaj.
Ale najprzyjemniejsze jest, jak się pije miód. To jest takie o.
Parkour.
Ale jednak nie powiesz, że nie jest przyjemny ten, jak się pije
Tam jest wieśniak.
coś.
Tam jest wieśniak.
Ale powiedz, że ten, że nie jest przyjemny, jak się pije miód.
Nie wiem, czy tam coś jeszcze... Nie wiem sam. W sensie nie używałem nigdy miodu w Minecrafcie.
Jest kozak.
Ty dostałeś Gold Diggera.
Gdzie jest ten pozłocony?
Ja dostałem butelkę miodu generalnie, ale nic z nią nie mogę zrobić. Chyba że wcześniej?
Jest pozłocony czernit.
Nie, tam u pierwszego villagera nie było nic, nie?
No wątpię, że to był ten. To był chyba.
Gold Digger. Złocony czernik? Wait, wait, wait. To są takie puzzle, że musisz...
Mówi, że tam może być coś?
No złocony czernik to jest ten z Netheru, nie?
No niby ta.
Dlatego chciałem się wrócić. Jak widzę tą lianę tą netherową rosnącą, to ja widzę, ja próbuję tylko wymyślić, jak tam przejść.
Tak, też. Nie, nic tutaj nie ma.
Ej, nie, tutaj nic nie ma. Dopiero ogarnąłem, że na dwóch pochodniach się teraz nie respi ognisko, dopiero jak postawisz. Fajnie zrobione. I się zmienia blok. Po co mi Gold Digger, jak go nie użyję? Może tutaj coś było? Przegapiliśmy?
No raczej nie.
Wolę sprawdzić.
Co tam u góry biega?
Wait. Nie mam pojęcia.
Creepy trochę. Gdzie jest ten pozłocony czernit?
Nie wiem, jesteśmy ślepi, ewidentnie.
No. Dobra, ja robię tutaj cięcie i wrócimy, jak znajdziemy ten złoty czernit.
Nie wiem, ja szukam nawet pod wodą. Obczaiłem.
Uwaga, on wie, on coś wie.
On wie...
Co jest?
Wiedziałem!
Co jest?
Wiedziałem!
No nie.
O.
O. S? Będziemy.
Kopiemy. O Jezus Maria.
Redstone. O, nie można. Ej, znowu ten redstone jest tak w ogóle.
Bardzo możliwe, że będzie później.
Co mówisz?
Będzie może później do zebrania. Już mam, już mam.
Albo jakieś znajdźki to są czy coś.
Tu jest crafting? Tu nie ma craftingu. Wracamy.
A no tak, bo to do craftingu.
Ja rozgryzłem.
Ty rozgryzłeś, on odkrył.
Jestem z siebie dumny. Duży mózg czas.
Duży mózg czas.
Dajemy mu złoto. No i mam drabinkę.
Musiałem pauzę zrobić, bo musiałem się napić.
Ej, ej.
Hey, have you ever here to tell? Nie, tego nie będę.
Wracamy!
<laughs> Mogłem zrobić, bo ja mam przy sobie TT, nie wiedziałem, że będzie tam potrzebne. Ja mam dużo tego przy sobie.
Musisz 3 sztabki mieć.
Ja mam dużo tego przy sobie.
Bo ja mam jedną.
Mam dwie. <laughs>
To... <laughs> Kuźwa. Masz to. Ja już idę robić.
Jak coś, to mam dużo, mam dwie.
Masz.
Jej.
Czyń honory, Braindeadzie.
Mam cztery teraz.
No to 4 potrzebujesz.
Pajac. A myślałem, że pięć potrzebuję.
No nie. 4.
Mi się okaże, że potrzebujemy trzy.
Jeszcze nie wyzywa.
Dlaczego to tak zlatuje? Co jest w ogóle? Co jest?
Ty, a!
To tak działa?
Co?
Nie. Pewnie coś z command blokiem.
Nie, nie działa.
Tak. I co mówiłem, że pięć pajacu?
O! Jakie 5? A, faktycznie 5. Masz, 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 masz. Idź craftować. Bo ja zepsułem już mapę.
Co żeś zrobił?
<laughs> Miód już nie zlatuje. Ramki też nie ma.
Oj. <laughs> Chłopco psuj.
Jak ja to... Nie wiedziałem, że na Adventure da się niszczyć ramki, no. Nie wejdziesz. Kurde.
Dobra. Trzeci poziom przejśnięty. To dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i w czwarty level zrobimy sobie w następnym odcinku.
Przejśnięty. Jaki maluszek?
Zostawcie lajka i subskrypcję. Elo.